Cześć, siemano wszystkim, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Maxinho, a w dzisiejszym poradniku pokażę wam, jak stworzyć ognisty łuk. A więc pierwszy krok to oczywiście zdobycie zwykłego łuku, czyli nakarmienie smoków i tak dalej. Drugim krokiem jest podniesienie płomnej strzały, która znajduje się w wieży. Tutaj mamy taki symbol na ścianie. Strzelamy w niego. Powinna wylecieć strzała połamana, podnosimy ją. Przechodzimy do kroku trzeciego, który jest dosyć dziwny i być może trudny. Otóż trzeba strzelić w kamień. Tutaj ten przy teleporcie właśnie. Tuż po starcie rakiety, czyli musimy poczekać, aż rakieta zacznie startować. Chowamy się. Po teście szybko biegniemy i strzelamy tutaj w ten kamień. Jeden strzał wystarczy, jeżeli traficie dobrze. Podkreślam, jeśli traficie dobrze, to jeden strzał wystarczy. Kolejnym krokiem jest naładowanie symboli, okręgów takich właśnie, które wam tu pokazuję. Są one w trzech miejscach. Musicie zestrzelić je, lecąc po prostu w powietrzu. Czyli wchodzimy do maszynki, naprężamy łuk, strzelamy lecąc. Tutaj jak to wyglądało. I ja polecam od razu ładować, czyli stoimy w kole, zabijamy w nim zombie, bo od razu nabijamy punkty na kolejne wystrzelenia się w powietrze. Jeśli skończymy, to ujrzymy właśnie taki obrazek. Ok, a teraz kolejna, kolejny symbol, kolejny okrąg. Wchodzimy tym razem tu i zestrzeliwujemy ten przy, przy Pack-a-Punchu. Jak widzimy, kiedy wystrzelamy się w powietrze, one się świecą, to znaczy, że można w nie strzelać. Oczywiście ładujemy kolejny. Z tego okręgu możecie spokojnie wychodzić. Kiedy już naładujecie, to przed wami ostatni okrąg, niby najtrudniejszy, ale nie jeżeli zrobicie dokładnie to, co zrobiłem ja, bo mam na niego łatwy sposób. Otóż podchodzimy w ten róg, blokujemy się w tym rogu, bo jak wiadomo, nasz symbol znajduje się tam w dole i na niebie powinniście ujrzeć dwie takie małe chmurki. Tutaj u mnie na filmiku może nie być to dokładnie widać, ale postaram się wam to pokazać jak najlepiej. Tu się one znajdują i te boczne kreski waszego celownika kładziecie na te chmurki i po prostu przyciskacie lewy przycisk myszy. Nie przytrzymujecie, nie, na, nie naciągacie cięciwy i on ląduje tam na znaku. Ale oczywiście musicie zrobić to w locie, więc jak to zrobić? Strzelacie i wchodzicie po prostu szybko do teleportu i spada nam idealnie w znak. Ok, teraz ładujemy ostatni już okrąg.
I będziemy mogli przejść już do losowania waszego symbolu w wieży z zegarem.
Hey, was that the clock tower? So, I'm outnumbered, huh? This could get interesting. Good thing I'm not afraid of heights.
Podchodzimy i po prostu naciskamy F, symbol nam się losuje, jest ich trzy i każdy symbol odpowiada każdemu kominkowi na mapie. Teraz będziecie musieli te kominki podpalić. Pierwszy z nich znajduje się tutaj w kościele. Gdybyście taki symbol wylosowali, musicie podpalić ten kominek. Kolejny znajduje się w pokoju Samanty z takim symbolem, a ostatni tutaj właściwie obok. Akurat ten, który wylosowałem ja i na niego też mam sposób. Teraz na mapie świeci się tylko jeden okrąg z tych trzech, więc musicie sami obczaić, który to i z niego podpalić kominek. Pierwszy strzał, stajemy sobie na środku i patrzymy na krawędzie tej wieży i środek celownika ma być mniej więcej na środku tego słon-, słoneczka małego. Strzelamy też nie przytrzymując, idziemy w miejsce, w którym strzeliliśmy, e, ostatnio. Teraz musicie ogarnąć sobie tą chmurkę i po prostu celownik ustawić na jej górze. Na samej górze tej chmurki i znowu strzelamy, nie przytrzymując cięciwy. Ogółem na ten krok macie cztery strzały, ale jeżeli zrobicie to w trzech strzałach, to dostaniecie ammo.
As far as puzzles go, this one seems pretty elaborate.
I ja tu to robię właśnie w trzech strzałach. Ostatni już normalnie w kominek trafiamy. I wkładamy strzałę do środka.
All right, fire's lit. Did Richtofen say this fixes broken arrows?
Teraz biegniemy na dach. Podchodzimy do tego słoneczka, które już nam trochę opadło na dół. I przytrzymujemy na nim F. Właściwie nie na nim, tylko lekko pod nim. Czekamy, co się wydarzy. A wylatuje nam z niego cała strzała. Podnosimy. No i oczywiście standardowo idziemy ją naładować do piwnicy, do piramidy. Wkładamy na swoje miejsce strzałę i ładujemy ją, zabijając zombie.
Never turn down a free reload.
Wkładamy, po naładowaniu wkładamy swój łuk do skrzynki.
The Robin Hood of explosions.
No i jak on już się przekształci w ognisty, podnosimy go. A dlaczego lubię ten łuk?
Time to burn them back to their graves. Better not be what I think it is.
Dosyć łatwo nim się zabija pancery, bo on je oczywiście zatrzymuje w miejscu.
Shoot 'em in the head!
Ale przede wszystkim, jeżeli macie tarczę na plecach i jeżeli robicie trainy sobie i jak w jakimś przypadkowej, w przypadkowych okolicznościach zablokują was zombie, to możecie zrobić taką prostą rzecz. Odwracacie się od zombie, strzelacie pod siebie i one już nie są w stanie was uderzyć.
As long as you keep dying, I'll keep shooting.
No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się przydało. Jeżeli tak, to zalajkujcie i zobaczcie też, jak zrobić inne łuki na moim kanale. Cześć!